Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak zdrowiej grillować. Sosy na bazie majonezu czy śmietany wnoszą tych kalorii bardzo dużo, natomiast ketchup czy musztarda już znacznie, znacznie mniej. Przyprawy nie tylko dodadzą smaku do dań, ale mają też właściwości antyoksydacyjne i przeciwzapalne. Kolejnym często pomijanym czynnikiem rakotwórczym na grillu jest po prostu alkohol. Bardzo szkodliwe jest również rozpalanie przy pomocy zadrukowanego papieru. Tego zdecydowanie należy unikać.
Partnerem strategicznym kanału Well Be Studio jest Catering Pomelo. Zdrowa i smaczna dieta pudełkowa z szerokim wyborem menu.
Ja nazywam się Damian Parol, jestem doktorem nauk o zdrowiu oraz dietetykiem. Zawodowo zajmuję się udziałem w kłótniach internetowych oraz poradnictwem dietetycznym. I choć sezon grillowy kilkukrotnie przyprawił mnie o zawodowe frustracje, to w pełni sobie zdaję sprawę, że grill to świetna okazja do tego, żeby spędzić czas ze znajomymi, poprzebywać na działce i zwyczajnie odpocząć i że jest to nasz sport narodowy, w którym mamy jakieś 10 milionów mistrzów świata. Czy da się zdrowo grillować? Grillowanie jest problematyczne z dwóch powodów. Pierwszym jest to, że jest to okazja do przedłużającej się biesiady, podczas której będzie wiele kalorycznych przekąsek, sporo tłustego jedzenia, słodzone napoje i też ekstra alkohol. No i to często jest źródło dodatkowych kalorii, które nie ułatwią nam redukcji masy ciała, a czasem mogą być nawet źródłem nadprogramowych kilogramów. I musimy też pamiętać o tym, że wiele osób funkcjonuje niestety w takim trybie, że od poniedziałku do piątku ściśle trzyma dietę, a potem weekendy jest to moment odbicia i na przykład na takim grillu zjadają zdecydowanie zbyt dużo kalorii i na przykład nie są w stanie zrobić żadnego progresu z redukcją masy ciała. Na marginesie problemem wielu osób jest właśnie podjadanie w weekendy i często jest tak, że ktoś trzyma od poniedziałku do piątku po południu dietę, która jest na tip-top, zero glutenu, zero cukru, zero żywności przetworzonej, a niestety w weekend przychodzi rozprężenie, pojawia się taki grillek albo jakaś inna impreza i niestety wlatuje mnóstwo nadprogramowych kilokalorii, które uniemożliwiają progres w redukcji masy ciała. Drugi problem to rakotwórczość grillowania. Z jednej strony substancje zawarte w samym mięsie, a z drugiej strony Te, które wytwarzają się pod wpływem pieczenia nad otwartym ogniem. Należą do nich nitrozaminy, wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne, w skrócie WA, heterocykliczne, amidy, HCA oraz produkty utleniania tłuszczu, akrylamid czy nawet żelazo hemowe. Bo przypominam, że według Światowej Agencji Badań nad Rakiem podlegającej WHO mięso przetworzone zaliczamy do pierwszej grupy produktów rakotwórczych, a mięso czerwone do drugiej, czyli prawdopodobnie sprzyjających nowotworom u ludzi. A nie oszukujmy się, na grillu zazwyczaj właśnie ląduje albo jakaś kiełbaska, czyli przetworzone mięso, albo jakaś karkówka, czyli mięso czerwone. Kolejnym często pomijanym czynnikiem rakotwórczym na grillu jest po prostu alkohol. Wiemy, że alkohol w każdej ilości sprzyja nowotworom i jeśli pójdziemy na grilla, na którym mamy przetworzone bądź czerwone mięso, które zostało zgrillowane i do tego popijemy to jakimś piwskiem, to mamy tutaj takie rakotwórcze kombo. I nie chcę być tutaj jakimś dietetycznym nazistą. Wszystko jest dla ludzi, ale warto pomyśleć o tym, jak takie grillowanie uczynić zdrowszym. I jak to zrobić? Wybierz dobrego grilla. Nie oszukujmy się, większość z nas wybierze grilla na węgiel. I jest to opcja, która ma niezapomniany urok i klimat. Wszystkim nam się kojarzy z grillowaniem właśnie taki grill na węgiel i do tego jest to opcja najbardziej dostępna. Ale musimy się liczyć z tym, że spalanie węgla będzie emitować szkodliwe substancje, między innymi wspomniane już wcześniej WA. Jeszcze gorzej będzie, jeśli użyjemy nieodpowiedniego paliwa, na przykład będziemy spalać drewno z resztkami lakieru albo drewno drzew iglastych, które niestety uwalniają w czasie spalania szkodliwy formaldehyd. Bardzo szkodliwe jest również rozpalanie przy pomocy zadrukowanego papieru. Tego zdecydowanie należy unikać. W kontekście takiego grilla znaczenie ma też to, czy jedzenie jest dotykane przez żywy płomień i czy nie widać dymu. Najlepiej jest rozpalić tego grilla, zaczekać jakieś 20-30 minut, aż pojawi się taki intensywnie różowy żar i nad czymś takim palić, ponieważ ryzyko, że przedostaną się do naszej żywności szkodliwe substancje, jest wtedy relatywnie najmniejsze. Jednak ze zdrowotnego punktu widzenia znacznie lepszym wyborem będzie grill gazowy, a jeszcze lepiej elektryczny. Ja wiem, że to jest w ogóle nie ten klimat i że do tego jeszcze koszty, ale mam Wam powiedzieć, co najkorzystniej wpłynie na Wasze zdrowie, a nie co najbardziej pasuje do działki na Mazurach.
Wybierz chude mięso i zrezygnuj z kiełbasy. Wbrew pozorom w wybieraniu mięsa chudego nie chodzi o zaoszczędzenie kalorii. To oczywiście też jest plus, ale większym problemem jest to, że tłuszcz, który wytapia się z takiego tłustego mięsa, spala się na żarze i szkodliwe rakotwórcze substancje z niego unoszą się do góry i osadzają z powrotem na naszym mięsie. Jest to po prostu dla nas szkodliwe. I jeszcze gorzej jest w przypadku takich przetworów jak kiełbasa, które, przypominam, same w sobie już są rakotwórcze. Dlatego znacznie lepszym wyborem na grilla będą chude kawałki mięsa, na przykład mięso drobiowe, tofu, jakieś ryby, czy też po prostu warzywa, które świetnie też w takiego grilla się wkomponowują. Bardzo fajną opcją jest też ser halloumi. Pamiętaj też, że jeśli użyjesz mięsa zamrożonego albo w dużych kawałkach, to będzie się on grillował znacznie dłużej, co sprzyja powstawaniu szkodliwych substancji i lepiej jest postawić na mniejsze kawałki rozmrożonego mięsa. Dajcie przy okazji znać, jakie jest Wasze ulubione danie na grilla. Ja uwielbiam grillowane halloumi. Używaj przypraw. Przyprawy nie tylko dodadzą smaku do dań, ale mają też właściwości antyoksydacyjne i przeciwzapalne, co po prostu poprawia wartość zdrowotną dań i, co jeszcze ważniejsze w tym kontekście, mogą zmniejszać powstawanie szkodliwych substancji, takich jak wspomniane już wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne oraz heterocykliczne amidy. Dzięki temu grillowanie staje się nie tylko smaczniejsze, ale też po prostu zdrowsze. Wśród przypraw szczególnie polecane są oregano, bazylia, majeranek, rozmaryn, czosnek, papryka, a także kurkuma. Każda z tych przypraw ma swoje unikalne właściwości zdrowotne, na przykład związki fenolowe zawarte w rozmarynie mogą zmniejszać powstawanie heterocyklicznych amin w mięsie, natomiast oregano i bazylia są bardzo bogate w antyoksydanty. Najlepszym sposobem na zastosowanie przypraw jest zastosowanie ich w marynacie. Dzięki temu mięso nie tylko zyska smak, ale też ochronną warstwę, która będzie chronić je przed wysoką temperaturą i ograniczy powstawanie szkodliwych substancji. Natomiast marynatę warto jest dobrać świadomie. Z jednej strony nie najlepiej sprawdzają się marynaty na bazie tłuszczu, dlatego że taki tłuszcz, na przykład olej, będzie skapywać na węgle i będziemy mieli do czynienia z tym samym procesem, o którym wspominałem w kontekście tłustego mięsa, czyli powstaną szkodliwe substancje, które z powrotem osadzą się na produktach, które grillujemy. Alternatywą mogą być marynaty oparte na jogurcie, które dają też mięsu delikatny smak i strukturę. Pamiętaj też, że jeśli decydujesz się na marynaty, które są oparte na occie czy soku z cytryny, to są one kwaśne, więc jeśli używasz tacki aluminiowej, to zwiększasz szansę na to, że glin w niej zawarty będzie migrował do produktów, które spożywasz. Jeszcze rozwinę ten temat. Jeśli zdecydujesz się na taką marynatę, to lepszym wyborem będzie grillowanie po prostu na ruszcie lub na tacce ze stali. Umyj ruszt. Może to wydawać się banalne, ale umycie rusztu jest bardzo ważne pod względem tworzenia się szkodliwych substancji w produktach, które grillujemy. Dlaczego? Dlatego, że w tej widocznej spaleniźnie są już związki o działaniu rakotwórczym, na przykład wspomniane WA czy HCA, i one już od pierwszej chwili, kiedy położymy coś na ruszcie, mogą przenikać do produktów, które spożywamy i też po prostu zwyczajnie się do nich przyklejać. Co więcej, tak zabrudzony ruszt będzie też sprawiał, że kolejne kawałki jedzenia będą miały łatwiej, żeby się do niego przyklejać, co będzie sprawiać, że ta warstwa spalenizny będzie tylko rosła i będzie tylko i wyłącznie gorzej. Dlatego dobrze jest umyć ruszt po każdym użyciu grilla. Można do tego użyć po prostu szczotki albo wody z octem, a w ostateczności, jeśli Ci się tego po prostu nie chce robić, albo Twój ruszt jest już tak zabrudzony, że nie masz siły go czyścić, to lepiej kupić nowy ruszt. To ostatecznie też nie jest jakiś wielki wydatek. A co z tackami aluminiowymi? Popularne na grillu są tacki aluminiowe, które kładzie się na ruszcie. I mają one pewne zalety. Po pierwsze, zmniejszają ekspozycję żywności na dym, który dymi z naszego grilla, a z drugiej strony przeciwdziałają skapywaniu tłuszczu na rozgrzane węgle, więc powstawaniu tych substancji, o których wspominałem. I tyle z zalet. Wadą tego typu tacek jest to, że glin zawarty w nich może migrować do naszej żywności. Tej migracji glinu do żywności będzie sprzyjać na przykład kwaśna marynata, o której wspominałem, sól, a nie ukrywajmy, wiele produktów na grillu jest słone, ale też czas i temperatura odgrywają tutaj rolę, więc nie da się całkowicie uniknąć tego, że ta substancja będzie do naszych produktów przenikać. I to jest poważna sprawa, dlatego że ekspozycję na glin powiązano z chorobami neurodegeneracyjnymi takimi jak Alzheimer, nowotworami piersi, problemami z kośćmi oraz z nerkami. Jednak zanim wyrzucisz zupełnie tacki aluminiowe, to pamiętaj o kilku rzeczach. Glin bardzo słabo wchłania się z przewodu pokarmowego, bo jest to około 1%. Dowody za szkodliwością glinu w takich ilościach szczególnie, z jakich możemy być narażeni przy grillowaniu, są znacznie, znacznie słabsze niż w kontekście samego grillowania i substancji, które podczas grillowania powstają. Więc ja uważam, że jeśli ktoś mówi, że no, grillowanie jest zdrowe, ale na tacce aluminiowej to ola Boga, to się robi mega szkodliwe, no jest jednak pogubieniem proporcji, bo Grillowanie nigdy nie jest jakoś super, super zdrowe. Dlatego może być tak, że grillowanie na takiej tacce jest po prostu mniejszym złem, szczególnie jeśli ruszt jest brudny. Decyzję, czy używać tacki, czy nie, pozostawiam Tobie. Każdy podejmuje tutaj swoją decyzję. Natomiast ja osobiście, gdybym miał podejmować decyzję tylko i wyłącznie pod względem zdrowotnym, to raczej wybrałbym tackę. Natomiast z punktu widzenia tego, jak będzie przyrządzone takie mięso czy produkty na grillu, to raczej bym się skłonił na sam, ale wyczyszczony ruszt. Zrezygnuj z alkoholu. Wiem, że słowo grill brzmi w starosłowiańskim niemal tak samo jak żłopanie piwska i że te dwie tradycje są ze sobą bardzo ściśle związane, ale będę Ci mimo wszystko namawiał na to, żeby zrezygnować lub przynajmniej ograniczyć spożycie alkoholu w czasie grilla. Dlaczego? Po pierwsze, tak jak wspominałem, alkohol jest rakotwórczy, a na grillu czynników rakotwórczych nie brakuje. Po co dokładać więcej? Drugi punkt. Alkohol i napoje alkoholowe będą źródłem pustych kalorii, a kalorii na grillu z całą pewnością nie zabraknie i mało prawdopodobne, że nie przekroczysz swojego bilansu energetycznego podczas takiej grillowej imprezy. Trzeci powód, twoja wątroba w czasie grilla i tak ma już pełne hepatocyty roboty. Musi zajmować się metabolizowaniem zjedzonego tłuszczu, wytwarzaniem żółci, żeby strawić to całe jedzenie. Po co jej jeszcze dokładać robotę w postaci metabolizowania alkoholu? Będzie to kolejne obciążenie dla tego narządu i dlatego zastanów się nad tym, czy nie możesz wybrać na przykład piwa bezalkoholowego albo jakichś innych bezalkoholowych drinków, czy na przykład nawet napojów typu zero, których zaletą może być to, że co do zasady zmniejszają one ilość spożytych kalorii, więc to może też Ci pomóc trochę zaoszczędzić na takim grillu. A na koniec pamiętajmy, że nie picie alkoholu to też po prostu lepsze samopoczucie następnego dnia. Uważaj na dodatki. W czasie wszelkiego rodzaju biesiad często dużą uwagę skupiamy na tych głównych daniach. Wiecie, po Wigilii ludzie zastanawiają się, ile zjedli pierogów i ile wypili barszczu. Po Wielkanocy zastanawiają się, ile kilogramów sałatki jarzynowej zjedli. No ale musimy pamiętać o tym, że całą biesiadę często budują nie tylko dania główne, które wnoszą sporo kalorii, ale też dodatki. No i tych dodatków w czasie grilla zazwyczaj nie brakuje. To będzie jakiś chlebek, to będą jakieś sosy takie jak ketchup, do tego może kilka szklanek coli czy piwa i już okazuje się, że drugie tyle kalorii wpada z wszelkiego rodzaju dodatków, co zjedliśmy w tych daniach głównych. Warto na to zwrócić uwagę, szczególnie, że czasem drobne Różnice mogą naprawdę wiele zmienić. Pamiętajmy przy tym, że niektóre dodatki są bardziej kaloryczne niż inne. Na przykład wszystkie sosy na bazie majonezu czy śmietany wnoszą tych kalorii bardzo dużo, natomiast ketchup czy musztarda, szczególnie musztarda, bo ketchup jeszcze trochę tych kalorii ma, już znacznie, znacznie mniej. Pamiętajmy też, że dodatki mogą być naszym sprzymierzeńcem. Na przykład grillowane warzywa mogą być po pierwsze porcją witamin i błonnika, a jednocześnie też mogą nas wstępnie nasycić, przez to mniej zjemy na przykład pieczywa czy tłustego mięsa z grilla. I mądre zarządzanie tym, skupienie się właśnie na przykład na jedzeniu w pierwszej kolejności tego typu warzyw czy sałatek z lekkim sosem może sprawić, że sporo kalorii w ten sposób zaoszczędzimy. Pamiętajcie, że grillowanie to czas, który ma nam po prostu sprawić przyjemność i nie chodzi o to, żeby zrezygnować ze wszystkiego, co jest na grillu fajne, ale żeby mieć świadomość, co jest lepsze, co jest gorsze i jak możemy sprawić, żeby ten zwyczaj grillowania był po prostu zdrowszy, szczególnie jeśli robimy to często i regularnie. Niemniej najważniejsze jest to, żeby odpocząć i spędzić miło czas z rodziną i znajomymi. Jeśli ten materiał Ci się podobał, to poproszę o łapkę w górę i koniecznie komentarz, jakie inne tematy dietetyczne chcesz, żebym poruszył w następnych materiałach. Jeśli jeszcze tego nie robisz, to proszę o subskrypcję tego kanału, a jak to robisz, to Ci bardzo dziękuję. Trzymajcie się, grillujcie zdrowo i dbajcie o siebie.